Całe życie ci to wmawiali. Ale czy to prawda? Śniadanie jako najważniejszy posiłek dnia jest tematem kontrowersyjnym. Niektórzy eksperci twierdzą, że to klucz do zdrowia, inni wskazują na brak dowodów naukowych. Badania pokazują, że osoby, które jedzą śniadanie, mają tendencję do lepszego zarządzania swoją masą ciała. Jednak czy to samo dotyczy każdego? Jakie są indywidualne potrzeby organizmu? Dla niektórych ludzi śniadanie może być zbędne, a rezygnacja z niego nie wpłynie w sposób znaczący na ich zdrowie. Warto jednak zwrócić uwagę na jakość tego, co jemy w ciągu dnia, nie tylko na ilość posiłków. Warto również zauważyć, że to, co spożywamy na śniadanie, ma ogromne znaczenie. Odżywcze dania mogą dostarczyć energii na resztę dnia, ale czy muszą być zjedzone o poranku? Wybór śniadania jako najważniejszego posiłku może być szkodliwy dla niektórych osób, szczególnie tych, które nie czują głodu rano. Skajchenpszana ważne jest, aby słuchać swojego ciała. Zachęcamy do refleksji. Co sądzisz o śniadaniu jako najważniejszym posiłku dnia? Daj znać w komentarzu i polub ten film, jeśli chcesz więcej treści o zdrowym odżywianiu.